No dzień dobry, dzień dobry moje kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na kolejny tydzień, czyli od 3 do 9 maja. Tradycyjnie przyjrzymy się różnym aspektom Waszego życia, co tam w miłości, co w pracy, na co uważać. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. Jeśli macie ochotę, sprawdźcie swój ascendent, Wenus bądź Księżyc. No i zostawcie łapkę w górę. Będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Dobra. Lecimy z Waszym czytankiem na przyszły tydzień. Wasza energia ogólna. Co miłego się może przydarzyć, na co uważać? Co w miłości, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca, finanse, rada. I jeszcze jedna karta opiekuńcza dla moich panien. Panieneczko, panieneczko, cóż u Ciebie w przyszłym tygodniu? Zobaczmy, zobaczmy. Od 3 do 9 maja. Taniec. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Tak jest, panno. Pokaż, co potrafisz. Zatańcz na scenie życia. <laughs> Ciesz się tym wszystkim. Ładnie. Dobra. Wasza energia ogólna, drogie panny. O, sprawiedliwość. No, kochani, być może jakaś waga będzie miała mocny wpływ na Was w tym tygodniu. Jeżeli nie chodzi o wagę, kochani, sprawiedliwość oznacza takie bardzo zrównoważone podejście do życia. Sprawiedliwość wobec siebie, wobec innych, takie rozważne podchodzenie do wszystkiego. Tym okiem właśnie sprawiedliwości, patrzenie na wszystko, co nas otacza. Także wykażecie się dużą cierpliwością, tą równowagą wewnętrzną, dobrym słowem i do siebie, i do innych, kochani. Sprawiedliwość też może oznaczać, że skupiacie się w tym momencie na jakichś sprawach formalnych, jakichś sprawach sądowych, urzędowych, cokolwiek to jest. To może... Na tym możecie być po prostu bardzo skupieni w tym nadchodzącym tygodniu. Dobra. Co miłego się przydarzy w takim razie? Czwórka mieczy. Odpoczniecie. Odpoczniecie w końcu. Może był jakiś ciężki okres w waszym życiu, może jakieś sprawy finansowe, może jakieś domowe, związkowe, cokolwiek by to nie było. W końcu będziecie mieli okazję odpocząć, wyspać się, zrelaksować, pomedytować, wyleczyć, tak? Jeżeli były jakieś problemy zdrowotne, kochani, ja tak nie mówię o zdrowiu, ale przy czwórce mieczy, no nie mogę o tym nie wspomnieć. Jeżeli były jakieś problemy zdrowotne w ostatnim czasie, to wszystko jest na dobrej drodze do uleczenia waszego ciała, waszej duszy, waszego serca, tak? Także bardzo fajna, taka spokojna energia. To czytajmy sobie tą czwórkę mieczy, bo czemu nie?
Siódemka kielichów. Rycerz pentakli. O, nice. Bosie, bosie, bosie. I arcykapłanka. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, kochani. No, wydaje mi się, że tak ten tydzień, a propos właśnie co miłego się przydarzy, to ten odpoczynek. Odpoczynek, w którym będziecie mogli sobie albo z jednej strony troszeczkę pomarzyć, troszkę wylecieć w przyszłość, troszeczkę tak sobie poplanować, ewentualnie dokonać jakiegoś wyboru związanego być może właśnie z finansami. Świeczuszka nam zgasła. Czekajcie, odpalę nową. No właśnie, może myślicie nad zakończeniem czegoś. Nad zakończeniem jakiejś pracy, jakiegoś projektu i chcecie rozpocząć coś nowego i potrzebujecie troszeczkę czasu, żeby to przemyśleć, żeby zastanowić się, czego tak naprawdę chcecie. Nie będziecie się na pewno z niczym śpieszyć. To jest to przy tym rycerzu Pentakli. Jeżeli już podejmiecie jakąś decyzję związaną ze swoją przyszłością, z tym, czego tak naprawdę pragniecie, czego chcecie, nie będziecie się z niczym śpieszyć. Podejmiecie jakieś wyzwanie, ale to będzie tak kroczek po kroczku, stabilnie, do przodu po swój sukces. No i ta arcykapłanka, kochani, bardzo ładna energia słuchania swojego wewnętrznego głosu, słuchania intuicji, słuchania głosu serca, wykazanie się wiedzą, wykazanie się doświadczeniem, tak? Także to wszystko będzie miało wpływ na ten wasz wybór. Ale mówię, tutaj z niczym absolutnie się nie będziecie śpieszyć. Dacie sobie czas na wstrzymanie, czas na relaks, czas na odpoczynek, zregenerowanie sił przed kolejnymi wyzwaniami, które staną na waszej drodze. Dobra, na co uważać w takim razie, drogie panny? Na głupca. No właśnie, żeby z jednej strony nie podchodzić tak nieroztropnie do pewnych aspektów, tak? Żeby nie podejmować zbyt szybkich decyzji, żeby nie wskakiwać w coś na głęboką wodę bez wcześniejszego takiego rozpoznania zrobionego, tak? No uważajcie właśnie na te nowe początki, żeby nie wyjść na tym jak Zabłocki na mydle i żeby tutaj właśnie nie spaść z tego klifu. Wy chcecie polecić na tej miotle, a nie spaść w przepaść, także tutaj to roztropne myślenie, właśnie planowanie, nie śpieszenie się z niczym będzie na waszą korzyść, tak? To będzie miało ogromny wpływ na tą waszą przyszłość. Dobra, miłość w takim razie zobaczmy. <laughs> Oj, dziesiątka kielichów. No u panien wszystko dobrze. I żyli długo i szczęśliwie, koniec, tak? <laughs> No nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, kochani. Jeżeli jesteście w stałych związkach, widzę, że tutaj jest dużo ciepełka, dużo miłości, dużo wzajemności. Tworzycie piękny związek, piękną relację, być może właśnie rodzinę, może dzieci, może chcecie dzieci, planujecie, tak? No jest dużo emocji, dużo empatii, dużo zrozumienia w tym waszym związku. Czujecie się ze sobą dobrze, emocje płyną, niczego wam nie brakuje, tak? Możecie się cieszyć sobą nawzajem, tak? Relaksować. Także bardzo cudna, naprawdę cudna energia, kochani.
Może na ten weekend majowy zechcecie gdzieś razem wyjechać, zrobić sobie jakiś piknik, o ile pogoda dopisze, i po prostu pocelebrować trochę ten czas spędzony właśnie z bliskimi, z rodziną. No czytajmy sobie tą dziesiątkę kielichów. Czy coś jeszcze do tej dziesiątki kielichów? <laughs> Dziesiątka kielichów, bo dziesiątka kielichów. No i mamy jeszcze rydwan, więc cudnie, cudnie. Nawet nie wiem, czy chcę dobierać jeszcze jedną, ale dobra, weźmiemy jeszcze jedną. I szóstka pentakli. Nie, no kurde, panny. Niczym się nie musicie przejmować, jeśli chodzi o związki. Naprawdę to jest cudnie. A z buław jeszcze macie na spodzie. Kochani, powiem tak. Mówię, jeżeli jesteście w stałym związku, dziesiątka kielichów, bo dziesiątka kielichów, to jest wasze spełnienie marzeń. To jest ktoś, z kim fantastycznie się rozumiecie, z kim możecie założyć rodzinę, z kim może właśnie już posiadacie rodzinę. Tu jest tak, że nawet jak pojawiają się jakieś problemy na waszej drodze, jakieś kłody pod nogi rzuca wam los, wszystko pięknie pokonujecie, idziecie razem po swój sukces, po swoje zwycięstwo, bo jesteście właśnie w partnerstwie, razem się uzupełniacie, znacie swoje ciemne strony, znacie swoje jasne strony, tu nie ma nic do ukrycia, kochani. Tutaj znacie się po prostu jak te łyse konie, tak? I szanujecie siebie i akceptujecie siebie takimi, jakimi jesteście. Może szykuje się właśnie z tym wyrydwanem jakaś podróż, może jakiś wyjazd na majówkę, może jakaś przeprowadzka, może coś, jakaś grubsza podróż za granicę, czy cokolwiek, tak? Jedno jest pewne, cokolwiek by się nie działo, jesteście w tym razem, współpracujecie razem i no idziecie razem po swoje, tak? W swoją przyszłość. No i to szóstka pentakli. Szóstka pentakli też właśnie mówi znowu o tej równowadze, o tym balansie w dawaniu i braniu. Nie jest tak, że jedna osoba wykorzystuje drugą, druga pierwszą, tak? Tu jest równowaga. Czasami wiadomo, nawet jak pojawiają się zgrzyty, no to szybko dochodzicie do takiego, wiecie, do tej równowagi, do tego porozumienia, tak? Bo mówię, uzupełniacie się, pięknie się uzupełniacie. Tak Wam powiem a propos właśnie moich singli, bo tutaj mamy na spodzie ten as buław, więc moje single kochane, jeżeli poszukujecie kogoś nowego, chcecie kogoś nowego, as buław, to jest szansa na poznanie kogoś bardzo, bardzo ciekawego, z kim możecie stworzyć cudny, wspaniały związek, kochani. Być może na jakimś wyjeździe, który się szykuje w przyszłym tygodniu, być może w jakiejś podróży, być może po prostu będziecie jechać autobusem, tramwajem do pracy, tak? Do pracy, tak? Mamy tutaj te pentakle, także to może być coś związane właśnie z podróżą, gdzie się poznacie. No i powiem Wam tak, że to od razu zaiskrzy. Mamy tego asa buław, kochani, także tutaj będzie dużo pasji między Wami. No i jest szansa na piękny rozwój tego związku, naprawdę piękny rozwój tego związku. Mamy raka, kielichy, czyli rak, ryby, skorpion, pentakle, byk, panna, koziorożec. To tak na marginesie, jakbyście chcieli wiedzieć. Powiem Wam tak jeszcze a propos właśnie singli.
Że ta osoba może Wam zaoferować jakąś pomoc. Może podczas podróży, nie wiem, złapiecie gumę albo coś tam się stanie, nie daj Boże. Ale będziecie potrzebować jakiegoś, nie wiem, ukierunkowania gdzieś, czy cokolwiek, jakiegoś wsparcia i ta osoba może Wam okazać swoje wsparcie po prostu w tej danej sytuacji. No i to Wam tak zaimponuje i będzie takie boom. <laughs> Dobra, rodzina, przyjaciela, najbliższe otoczenie. Uch, diabeł. No możecie mieć w swoim otoczeniu jakiegoś koziorożca. Może to niekoniecznie jest dobra osoba, tak? Zobaczymy, zaraz sobie doczytamy, bo to po prostu może być osoba, która jest bardzo skupiona na materii i na osiągnięciu swojego sukcesu, choćby kosztem manipulacji innymi. No ale z drugiej strony ta osoba może być bardzo toksyczna i taka wykorzystująca Was, wysysająca z Was energię życiową, tak? Robiąca wszystko, żeby tylko osiągnąć swój cel, choćby kosztem innych. No zobaczmy tego diabła w takim razie. Diabeł, diabeł. Dziesiątka mieczy. No dobra, jeśli to był jakiś trudny etap, przeprawa z tą osobą, kochani, no to się kończy, tak? Możecie poczuć trochę mieczy wbitych w plecy. Może ta osoba właśnie wyjdą jakieś kłamstwa gdzieś tam na ten wasz wspólny temat. Może właśnie jakieś manipulacje, poczujecie się przytłoczeni, ale jedno jest pewne, ta sytuacja się już kończy, więc dobrze. Wydaje mi się, że też przychodzicie w takim etapie, no właśnie, bo tu nie było jakiejś sprawiedliwości, ta osoba zaburzała tą waszą sprawiedliwość. Może być tak, no teraz jesteście w tej swojej energii sprawiedliwości, także ta sprawiedliwość być może z tą osobą zostanie tutaj dokonana, bo postawicie na swoim, na swojej racji, wyjdzie jakaś prawda na jaw, przestaniecie dać sobą manipulować, tak? Przestaniecie dać się wykorzystywać może. Jeszcze raz. No właśnie, i piątka kielichów na spodzie. Bardzo dobrze, kochani. Na spodzie dwójka kielichów. Być może dojdzie do rozstania z tą osobą w jakiś sposób, tak? Jeśli to jest jakiś przyjaciel, członek rodziny, być może będziecie potrzebować troszeczkę odseparować się od tej osoby i dać jej przestrzeń na ewentualne zmiany i szanse poprawy, tak? Kochani, cokolwiek ta osoba wam nie zrobiła, cokolwiek nie powiedziała, jakkolwiek nie manipulowała, okłamywała, ten etap się kończy. Tu przychodzi ta sprawiedliwość, bo nie było tej sprawiedliwości w tej waszej relacji, w tym waszym związku, w tej po prostu sytuacji. Nie było tu sprawiedliwości i ta sprawiedliwość nadchodzi, bo sami postanawiacie dojrzeć, co jest tu nie tak, co tu jest nie w równowadze, co tu nie działa. I postanawiacie, wydaje mi się, że zakończyć tą znajomość albo w jakiś sposób dać sobie na wstrzymanie, taką przerwę, brak kontaktu, bo macie dość zaglądania w przeszłość i obwiniania się o wszystko. Macie dość tego, że jesteście niedoceniani, macie dość tego, że coś tu nie układa się po waszej myśli, że wy wkładacie w to robotę, dajecie z siebie wszystko, a ktoś po prostu no, was bezczelnie okłamuje albo manipuluje wami, tak? Skupiacie się tutaj teraz na dostępnych opcjach, na ludziach, którzy was wspierają, kochają, a odcinacie wszelką toksyczność ze swojego środowiska, ze swojego życia.
Dobra, praca. <laughs> Trójka kielichów, no cudnie, panny, tutaj szykuje się jakieś świętowanie, celebrowanie czegoś, jakiegoś osiągniętego sukcesu. Może szykuje się jakaś właśnie podwyżka, jakiś awans, który będziecie świętować ze współpracownikami, z przyjaciółmi. Na pewno szykują się jakieś spotkania, tak? Może jakieś wyjazdy służbowe, może na tym wyjeździe służbowym poznacie kogoś, jeśli jesteście singlem. No ale macie w swoim środowisku pracy takie bardzo fajne, ciepłe osoby, z którymi dobrze się dogadujecie, z którymi dobrze się rozumiecie. Ogólnie czujecie się tak dobrze, pozytywnie w tej pracy. Takie mam odczucie z tej karty, kochani. Ósemka kielichów. Dziewiątka kielichów. I królowa mieczy. Uhuhu. Wiecie co, teraz mi przyszła całkiem inna opcja, ale to będzie też dla niektórych. <clears throat> Kochani, bo też może być tak, że nie jesteście właśnie szczęśliwi w swojej pracy i postanawiacie tutaj odejść, coś zmienić. Odchodzicie od tego, co wam nie służy, odchodzicie od jakichś tam aspektów. Może ta toksyczna osoba jest w waszym środowisku pracy i odcinacie się od tej osoby, ale dochodzi tu do jakiejś zmiany, do odejścia od albo jakiegoś postrzegania pewnych osób, pewnych sytuacji, albo od odejścia właśnie z pracy, w której nie czujecie się szczęśliwi i z której nie jesteście usatysfakcjonowani. No i tak, idziecie w stronę właśnie swojego spełnienia marzeń, w stronę szczęścia. Królowa Mieczy świadczy o tym, że możecie mieć w swoim otoczeniu kogoś z trygonu ziemi, byk, panna, Boże, co ja gadam, bliźnięta, waga, wodnik, kogoś, kto was wspiera w tych decyzjach. To może być bliska osoba, dalsza osoba, ale ktoś, kto na pewno was wspiera w tych decyzjach. A jeżeli nie jest to osoba z zewnątrz, kochani, to może być wasza energia, że odcinacie po prostu tym swoim mieczem prawdy się od tego, co wam nie służy i idziecie w stronę tego swojego szczęścia. Jesteście otwarci na coś nowego, otwarci na nowe propozycje. No i idziecie po prostu po swoje spełnienie marzeń. Być może właśnie przyjdzie ze środowiska waszych najbliższych przyjaciół albo z jakiegoś innego środowiska, w którym czujecie się dobrze, jakaś propozycja właśnie współpracy z kimś innym i ujrzycie w tym coś takiego, wow, to jest to, może warto w to zainwestować, może warto w to pójść, tak? No kierujcie się tutaj logiką, też nie wskakujcie właśnie jak ten głupiec od razu w to wszystko, przeanalizujcie sprawy, przeanalizujcie umowy, ewentualne tam aspekty, które wymagają poprawy, tak? Wszystko to przeanalizujcie dobrze, weźcie to na logikę, postawcie na komunikację, na rozmowę, tak? No ale kurde, tutaj się szykuje coś naprawdę fajnego, moi drodzy. Coś, co będzie warte właśnie świętowania. Wydaje mi się, że to jest tu. Pokażesz wszystkim, droga panno, co potrafisz. Podzielisz się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. Włożysz swój wkład w to coś, co da szczęście zarówno tobie, jak i innym.
Z czego będziesz mogła się cieszyć, tak? Że będziesz mogła wręcz tańczyć z radości, tak? Że coś ci się tutaj takiego cudownego udało, coś wyszło, stworzyłeś coś nowego. Ładnie, bardzo ładnie. Dobra, i zobaczmy radę w takim razie. No szóstka kielichów. Szóstka kielichów jako rada. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, że ten nowy pomysł, który tu zaczynacie, to coś nowego, w którą stronę tutaj was tak rwie, to jest coś związane właśnie z waszym dzieciństwem, z waszą młodością. Coś, czym się chcieliście zająć w młodości. Albo właśnie z jakimiś osobami z przeszłości, z lat dzieciństwa, studiów, szkoły, tak? Zaczynacie tutaj jakiś nowy projekt. I te osoby okażą wam właśnie bardzo dużo wsparcia, dużo, dużo ciepła i pomocy, tak? Ale jako rada, czekajcie, bo tak nie mogę ogarnąć, jako rada. Kierować się swoimi emocjami, uczuciami, tym, czego zawsze pragnęliście, a baliście się, nie wiem, pokazać właśnie światu. Pokażcie tą swoją prawdziwą naturę, tą wręcz dziecięcą naturę siebie. To, co siedzi w waszym wnętrzu. Wyciągnijcie tą małą panienkę, która jest ukryta głęboko w was. Wyciągnijcie ją na światło zewnętrzne, tak? Na światło dnia. Niech świat ją ujrzy, niech zobaczy jej możliwości, jej pomysły, jej zdolności, jej talenty, tak? Pokażcie ją światu. Pokażcie, nie ukrywajcie jej w głębi siebie, tak? Niech wyjdzie na zewnątrz, poddycha świeżym powietrzem, niech się pocieszy życiem, bo to da wam naprawdę bardzo dużo radości. No, dobra. To by było na tyle, drogie panny. Życzę wam cudownego tygodnia, a taki właśnie się zapowiada. <laughs> Także cieszcie się, odpoczywajcie, bawcie się, no i celebrujcie każdą chwilę w swoim życiu, bo jest tego warta. Trzymajcie się. Buziaki. Pa, pa.